10 lat temu byłeś innym człowiekiem niż jesteś teraz. Teraz jesteś kimś, po prostu sobą. I można podejrzewać, i pewnie tak jest, że za 10 lat będziesz jeszcze inną osobą. Bo moi drodzy, zmieniamy się w ciągu naszego życia. Nie tylko fizycznie, ale też intelektualnie, duchowo także. I o tym jest dzisiejszy odcinek. Z Księgi Wyjścia. Tak mówi Pan, oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Szanuj go i słuchaj jego głosu. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Jeśli będziesz wiernie słuchał jego głosu i wykonywał to wszystko, co ci polecam, będę nieprzyjacielem twoich nieprzyjaciół i będę odnosił się wrogo do odnoszących się wrogo do ciebie. Mój anioł poprzedzi cię i zaprowadzi do Amoryty, Hityty, Peryzyty, Kananejczyka, Hiwity, Jebuzyty, a ja ich wytracę. Moi drodzy, ten fragment podsumowuje albo może reprezentuje coś, co zarzuca się Pismu Świętemu albo wręcz Panu Bogu, kiedy chce się pokazać swoją niewiarę. To znaczy ludzie niewierzący mówią: popatrz, co jest w Piśmie Świętym napisane. Tam jest napisane, że Pan Bóg zachowuje się wrogo wobec tych ludzi, którzy nie stanowią Jego narodu wybranego. On każe zabijać innych ludzi. Jakie to jest straszne. No a potem był Nowy Testament i Jezus nie kazał zabijać. Pismo Święte samo sobie przeczy. Otóż, moi drodzy, jest to nieprawda, jakoby Pismo Święte sobie przeczyło, bo jest ono spójne wewnętrznie. Skąd biorą się takie rzeczy w Biblii? O tym zabijaniu, o składaniu ofiar, o zabijaniu zwierząt i tak dalej. Dlaczego to tam w ogóle jest? Ano, moi drodzy, przyczyna dlatego jest bardzo prosta. To znaczy, Pan Bóg, objawiając się ludzkości, wychowywał ludzi do tego, żeby mogli przyjąć w końcu Jezusa Chrystusa i dalej ich wychowuje. To znaczy nie było tak, że Pan Bóg stwierdził, że powiem ludziom, jak mają żyć, w sensie objawię im ostateczny, najwyższy możliwy rozwój moralny, jaki można tylko osiągnąć. Nie. Pan Bóg bazował na tym, co aktualnie było obecne w kulturze i dawał ludziom wyzwania, ale wyzwania możliwe do osiągnięcia. I moi drodzy, tak się to ma z toczeniem do toczenia wojen, do zabijania ludzi, którzy są po prostu inni, którzy nie stanowią tych naszych. No taka była mentalność. Myśmy, rozwijając się przez Stulecia doszliśmy do tego etapu, że jednak nie, no to jest niewłaściwe i dzisiaj wyciągamy z tego zupełnie inne wnioski. I to, moi drodzy, nie jest tak, że Pan Bóg się zmienił, tylko my się zmieniliśmy i to, co dzisiaj uznajemy za normę, kiedyś byłoby po prostu nie do przyjęcia. Dlatego na przykład w Nowym Testamencie u świętego Pawła spotykamy zachętę do tego, żeby zbiegły niewolnik wrócił do swojego Pana i żeby dalej był niewolnikiem. Owszem, mówi mu, żeby temu panu, żeby swojego niewolnika traktował jak brata, no ale jednak no, święty Paweł przyklepał niewolnictwo. Dlaczego? Bo ono było wtedy normalne. Tak społeczeństwo funkcjonowało. I my, moi drodzy, wcale nie jesteśmy po tym zakończonym procesie, bo nam może się wydawać, i to jest znaczące, że no tak ludzie beznadziejnie kiedyś żyli, ale to jak my dzisiaj żyjemy, jakie my mamy wartości, to jest już szczyt rozwoju. W sensie już lepszym człowiekiem niż dzisiaj to się nie da być. Albo jeszcze niektórzy malkontenci mówią, że no już przekroczyliśmy tę górkę, już teraz jest coraz gorzej, nie? I to, moi drodzy, jest wyraz naszej pychy, czyli nieświadomości. To znaczy, takie samo myślenie mieli ludzie we wszystkich pokoleniach przed nami. To znaczy ci starożytni Żydzi też uważali, że osiągnęli szczyt. Ludzie z czasów świętego Pawła też pewnie myśleli, że no, my już pewnych rzeczy nie robimy, pewne rzeczy uważamy za złe jako chrześcijanie, na przykład te związane z zawieraniem małżeństw na przykład, czy no z ogólnym prowadzeniem swojego życia płciowego, bo my już nie postępujemy tak jak poganie, w jakichś tam orgiach nie bierzemy udziału, więc my jesteśmy lepsi, to już jest szczyt, już lepiej się nie da. A że jesteśmy wierzący i mamy niewolników, no to tak na marginesie, przecież to jest normalne, żeby mieć niewolnika. Taki mieli sposób myślenia. I my, moi drodzy, dzisiaj również mamy sposób myślenia, który z czasem, za x lat, nie wiadomo kiedy, nie znam się na tym, jak szybko to przebiega, czy to przyspiesza, czy to liniowo się rozwija, to trzeba by <laughs> dłużej popatrzeć, ale przyszłe pokolenia też będą uważały, że myśmy żyli w sposób niewłaściwy. Jak to się rozwija na gruncie Kościoła, na gruncie tej wspólnoty ludzi wierzących w Chrystusa? Dzisiaj na przykład takim motywem, który jest jakby klepany dosyć już długo, dosyć od dawna, ale dalej nie jest jakby ostatecznie rozstrzygnięty, to kwestia tolerancji religijnej. To znaczy ogólnie jest coś takiego, taki stan powiedzmy, Możecie o tym nie wiedzieć, że uważa się w Kościele, że powinniśmy rozmawiać z innymi ludźmi, którzy wierzą jak my, żeby dogadać się na każdym innym gruncie niż religia. To znaczy odłóżmy sobie na chwilę kwestie religijności, ale rozmawiajmy o kwestiach społecznych i tam się dogadujmy, żeby po prostu społeczeństwo mogło się rozwijać i żeby religia nie była przeszkodą. O religiach nie rozmawiajmy, bo nikt z nas nie chce jakby ustąpić, więc pomijmy ten temat i pracujmy nad rzeczami, które no, nie są przedmiotem wiary, no ale są istotne dla naszego życia, jak właśnie chociażby działalność charytatywna i tam razem sobie pracujmy. Czy nie wiem, jakieś działania sportowe, inne aktywizacje, no cokolwiek. Róbmy to razem, a temat religii pomijmy. I to, moi drodzy, jest taka ogólna narracja, ale myślicie, czy jedyna istniejąca? Otóż nie. Tradycjonaliści w odniesieniu do problemu dialogu międzyreligijnego czy ekumenizmu, to są dwie różne rzeczy. Ekumenizm jest w ramach chrześcijaństwa, dialog międzyreligijny to jest z islamem, z buddyzmem i tak dalej. Tradycjonaliści katoliccy uważają, że to w ogóle nie powinno istnieć. To znaczy, że jedyne odniesienie do osoby wierzącej inaczej jak ja powinno być takie, że ty, wierzący inaczej niż ja, musisz się nawrócić. I całe moje staranie wobec ciebie, jakie mogę mieć, wszystkie akcje, które mogę wyprowadzać do ciebie, wiesz, rozmowa, jakaś działalność dyplomatyczna taka oficjalna, no cokolwiek, jakiekolwiek działanie ode mnie do ciebie wychodzi jako osoby wierzącej, musi być zorientowane na to, żebyś miał szansę się nawrócić. Bo inaczej, a to pomijanie religijności w dialogu międzyreligijnym, to według tradycjonalistów jest pozwalanie ludziom na to, pozwalanie, wręcz pomaganie ludziom, żeby wierzyli w inny sposób niż jest właściwy, żeby nie poznali prawdy. I ci tradycjonaliści mówią, że coś takiego, właśnie ten dialog religijny, na którym mniej więcej jest zgoda, ale nie pełna, że to jest coś, co jest działaniem przeciwko wręcz Chrystusowi, że jest to zakłamywanie rzeczywistości. To naprawdę tak działa. I jako społeczeństwo dalej tego nie przeskoczyliśmy. Nie społeczeństwo, tylko jako Kościół tego żeśmy nie przeskoczyli. I moi drodzy, czy Pan Bóg nam tego nie objawił, że powinniśmy być tolerancyjni wobec innych religii? Jezus z Samarytanką rozmawiał. Uczniowie tego nie rozumieli, czemu on z osobą, która wierzy, owszem, w jedynego Boga Jahwe, ale w trochę zupełnie inny sposób niż prawowierni Żydzi, czemu on z nią rozmawia? Oni tolerancyjni nie byli, on był. A mimo to my przez te 2000 lat po Chrystusie nie możemy do tego dojść, w sensie nie możemy ustalić tego odniesienia, jakie ono powinno być. No bo już mamy to, że na pewno Po klęsce jakby tych wojen, wypraw krzyżowych już mamy to, że na pewno nie powinniśmy niewiernych zabijać, nie? To czy po doświadczeniu, no po doświadczeniu jakby reformacji to nawet nie, bo oni byli wierzący, nie? To dalej byli chrześcijanie. No ale to też, że w ramach ekumenizmu na pewno nie powinniśmy zabijać ludzi, którzy wierzą inaczej jak my. To mamy. No to jak już się nie zabijamy, to jakie mamy mieć relacje ze sobą? I na razie tego jakby nie ma na to pełnej zgody. Nie ma tak, że każdy uważa, że tak to powinno w ten sposób wyglądać. Dlaczego ja o tym tyle mówię? Żeby pokazać, że ten proces rozwijania się rzeczywiście nie tylko był w Starym Testamencie, bo wiecie, my moglibyśmy po prostu tak starać się to wytłumaczyć, dlaczego to tak było tak dziwnie z tym zabijaniem w Starym Testamencie, że Pan Bóg kazał i pomagał, tak jak czytamy w dzisiejszym fragmencie. To nie jest szukanie wytłumaczenia, dlaczego tak było. To po prostu tak było i tak jest. Widzimy to dzisiaj, że się po prostu rozwijamy. Pismo Święte jest niezmienne, Słowo Boże dalej jest to samo, ale my odnosząc do swojego życia, do swojej aktualnej sytuacji, różnie to odczytujemy. I to nie jest przekłamywanie Pisma Świętego, tylko interpretacja tekstu. Inaczej się nie da. I teraz tak. Ten proces nie jest tylko procesem, który byłby takim procesem społecznym, bo to moglibyśmy olać, jeżeli jakby nie wiem, nie jesteśmy jakimiś liderami jakiejś społeczności. Ale to samo dzieje się w nas, w naszym życiu prywatnym, osobistym, jednostkowym. Dlaczego? Bo tak jak powiedziałem we wstępie do dzisiejszego filmu, my również się rozwijamy, my się zmieniamy, dorastamy, zmienia się nasz sposób myślenia. I jako dwudziestolatek mogę czytać Pismo Święte, albo jako nastolatek w ogóle mogę czytać Pismo Święte i inaczej je będę interpretował niż jako 34-latek, a inaczej jak będę miał lat 60, jeżeli dożyję. To będzie zupełnie inne spojrzenie. I moi drodzy, czy ja w którymkolwiek momencie tego swojego życia celowo, świadomie naginam prawdę o Piśmie Świętym, w sensie, że czytam inaczej, rozumiem inaczej, a żyję jeszcze inaczej? Nie no, tak jak czytam, tak staram się zrozumieć i tak staram się żyć. I tak ma każdy albo prawie każdy człowiek wierzący, a jednak wnioski, które z tego wypływają, są inne. I moi drodzy, dlaczego tak się dzieje? Czy Pan Bóg nie mógł nam ułatwić sprawy, żebyśmy od razu mogli poznać, że tak powiem, pełnię prawdy? No nie do końca. Dlaczego? Bo nie jesteśmy w stanie tego przyjąć.
Taki fizyk, polski wybitny fizyk, niewierzący co prawda, ale to nie ma żadnego znaczenia, Andrzej Dragan, polecam film, jak ktoś jest zainteresowany tematem. On mówi, jak mówił w jednym z nagrań, jak wygląda proces uczenia się fizyki na studiach, nie w szkole średniej, na studiach. Na pierwszym roku upraszcza się bardzo dużo spraw i się kłamie. To znaczy proces, w jaki uczy się studentów, jest obrazem nieprawdziwym. To znaczy, jak ci śmietanka fizyków światowych w swoich tam poddziedzinach, oni jakby wiedzą, jaki opis jest najlepszy na daną chwilę, ale się tego w ogóle studentów nie uczy. Uczy się, jakby tego w ogóle nie było, jakby tej wiedzy się nie posiadało. Uczy się ich w sposób uproszczony, a uproszczony to w tym przypadku znaczy zakłamany, bo niezgodny z wiedzą na temat stanu faktycznego obecnego, ale tylko po to, żeby byli w stanie wejść w tą dziedzinę, w taką uproszczoną, która wcale nie opisuje świata dokładnie, a później przez kolejne 3 i potem jeszcze 2 lata studiów odkłamuje się ten obraz. To znaczy pokazuje się, że sprawa nie jest taka prosta i to, co się poznało na początku, to tak naprawdę nie opisuje niczego i do niczego jakby w pchaniu nauki do przodu, w poznawaniu czegoś zupełnie nowego to się nie przyda, bo to są podstawy, które są fałszywe, ale inaczej się nie da tego poznać. Dzieje się tak, i to jest bardzo wyraźne w procesie uczenia fizyki, bo to bardzo trudna dziedzina wiedzy. Miejscami bardzo abstrakcyjna, chociaż opisuje świat. Wydaje się nam, że w życiu, wiecie, w relacji z Panem Bogiem, w relacjach z innymi, w tym, co się odnosi do naszej duszy, to powinno być łatwiejsze, ale nie jest. To znaczy nam się wydaje, że no, prawdę o tym, jak należy postępować, kim jest Pan Bóg, kim ja jestem jako człowiek, że to można poznać od tak. W sensie jesteś mniej więcej dorosły, ogarniasz, w sensie nie jesteś dzieckiem z początkowych klas podstawówki, czyli jesteś już w stanie jakoś tak myśleć o takich tematach i to nie jest dla ciebie zbyt odległe od rzeczywistości, no to jesteś w stanie już przyjąć wszystko w wieku, nie wiem, tam 18-20 lat. Tak się wam wydaje, bo to jest proste, bo to nie jest tak skomplikowane jak fizyka. To my sobie wyobrażamy, że bylibyśmy w stanie cały ten obraz od razu przyjąć. A okazuje się, że nie. Może z trochę innych powodów niż w przypadku fizyki. Nie dlatego, że jest to trudne w tym sensie intelektualnym, a dlatego na przykład, że jest to nieciekawe. Że nas po prostu to w tym momencie życia nie interesuje. Dlatego my, przyjmując objawienie Boże, przyjmujemy je w taki sposób, że najpierw przyjmujemy je trochę w cudzysłowie przekłamane, ale znów nie tak przekłamane jak w Piśmie Świętym, ale po prostu w sposób dostosowany, nie tak przekłamane jak przy nauce fizyki, ale w sposób po prostu dostosowany do naszego procesu percepcji Pisma Świętego, do naszego etapu aktualnego rozwoju. I to oczywiście nie Pismo Święte nam kłamie, tylko my sami siebie okłamujemy, mając kontakt z Pismem Świętym, czy w ogóle z jakimikolwiek innymi formami przekazu wiary, jak katecheza na przykład, szkolna, czy jakaś tam małżeńska. Każdy to przechodzi tą katechezę małżeńską, a później i tak się okazuje, że trzeba jeszcze się rozwijać jakby w procesie poznawania, że samo to, jakaś tam poradnia małżeńska, no nie działa, jak już jest po ślubie kilka lat i wiedza tam zdobyta, to jest tak no niewystarczająco, za mało. I to jest zupełnie, zupełnie normalne. I moi drodzy, dlaczego Pan Bóg tego nie przeskoczył? No bo my nie bylibyśmy w stanie tego przyjąć. Dlaczego więc podawał i w historii zbawienia, czyli w tym procesie jakby objawiania się na przestrzeni stuleci całej ludzkości, a już w zasadzie to tysiącleci, dlaczego Pan Bóg to robi? I o tym słyszeliśmy właśnie w pierwszym zdaniu. Aby oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi. W czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. A więc, moi drodzy, cel dojścia, czyli zbawienie wieczne, odkupienie, przebywanie w niebie, ten cel ostateczny jest taki sam dla wszystkich ludzi. I dla tych starożytnych Żydów, którzy jeszcze musieli z perspektywy ludzkiej czekać na przyjście Chrystusa, no i to czekać <laughs> bardzo długo, i z naszej perspektywy, którzy żyjemy po Chrystusie, i z perspektywy apostołów, którzy Jezusa znali face to face. Dla nas wszystkich cel jest taki sam, ale proces dochodzenia do tego celu jest zupełnie inny, dostosowany do nas. I Pan Bóg to robi nie z jakiejś swojej przewrotności, nie robi tego, nie wiem, żeby nam po prostu utrudnić, albo żeby nas wypróbować, żeby nas sprawdzić. On to robi tak, bo inaczej się nie da. Bo my jesteśmy za słabi, żebyśmy byli w stanie to przyjąć. A więc, moi drodzy, kiedy słyszymy te zarzuty o tym, że coś w Piśmie Świętym jest niezgodne z tym, jak my dzisiaj postrzegamy rzeczywistość, albo coś w historii Kościoła jest niezgodne z tym, jak my dzisiaj żyjemy, to wiedzmy dwie rzeczy. Przede wszystkim, dlaczego to jest, czyli dlatego, że Pan Bóg tak się objawia, żeby dostosować się do naszego aktualnego stanu, a druga rzecz to jest to, żeby nie mieć tego pysznego przekonania, że my to już się zatrzymaliśmy, że teraz ten stan, w którym jesteśmy, to już jest ostateczny, najlepszy rozwój ludzkości i jakby już lepiej, bardziej moralnie to już my nigdy żyć nie będziemy jako ludzkość. To, moi drodzy, jest nieprawda. Jest to założenie, które nie ma żadnych podstaw. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Łapkę w górę i subskrypcja.